Od środy w atrium legionowskiego ratusza można oglądać okolicznościową wystawę poświęconą księdzu Jerzemu Popiełuszce. W okrągłą rocznicę istnienia NSZZ Solidarność związkowcy kolejny raz postanowili złożyć hołd jej kapelanowi zamordowanemu 36 lat temu przez komunistyczną Służbę Bezpieczeństwa.
40 lat Solidarności to jest znacząca data, a myślę, że bez patrona Solidarności, czyli księdza Jerzego Popiełuszki, no to jest wiadoma rzecz. Ta data, ksiądz Jerzy Popiełuszko, to są dwie rzeczy, które nie mogą bez siebie współistnieć.
Stąd właśnie jedno z jubileuszowych wydarzeń zadedykowano księdzu Jerzemu, jego działalności kapłańskiej i temu, co w Polakach po niej zostało.
Poświęcił się pewnej idei, oddał całe swoje życie temu, aby zatroszczyć się o ludzi, którzy w różnych problemach swoich społecznych przeżywali trudności. On był razem z nimi. I to jest taki znak dla nas, że ważną sprawą jest, aby być z ludźmi, żeby nie odcinać się od nich, ale wchodzić w ich problemy, ich trudności. A to, że poniósł tą śmierć męczeńską, to też jest znakiem pewnego czasu, że potrzeba męczenników, potrzeba ludzi, którzy oddają swoje życie, ale potrzeba również tych, którzy będą budowali pozytywny obraz społeczeństwa, będą starali się, aby to społeczeństwo funkcjonowało jak najlepiej.
Jego sławetne słowo zło dobrem zwyciężaj są aktualne do dnia dzisiejszego. Także te słowa nie straciły na znaczeniu. Są bardzo, bardzo, bardzo znaczące. Dał nam wiarę, miłość i nadzieję na lepsze jutro. I to jest to, że dzięki niemu dzisiaj istniejemy i myślę, że dalej ta Solidarność będzie istniała.
Wśród obecnych na otwarciu wystawy oficjeli znalazł się jeden, który za czasów posługi księdza Jerzego słuchał kazań w jego żoliborskim kościele. Trudno było znaleźć lepszą okazję do tego, aby o tym fakcie przypomnieć.
Miałem okazję bywać na mszach za ojczyznę, które celebrował ksiądz Jerzy. Spotykałem trochę ludzi z tamtej opozycji, powiem szczerze, i tych z pierwszych stron gazet, natomiast i tych zwykłych, którzy wykazywali się odwagą przyjść tam, bo wielu bało się przyjść. Nie była to rzecz prosta. Wtedy bezpieka inwigilowała nas wszystkich, którzy się tam pojawiali. Także warto to pamiętać i warto pamiętać, że to życie, które ksiądz Jerzy oddał, no, nie poszło na marne.
Śmiało można powiedzieć, że bez także Polaka, ale i bez kapłanów, którzy wówczas oddali życie, tak jak ksiądz Jerzy Popiełuszko, dzisiaj być może byśmy znajdowali się zupełnie w innym momencie naszej historii.
Otwarta w środę wystawa stanowi rozwinięcie ekspozycji pokazanej w ratuszu przed 2 laty. Wzbogacona o nowe elementy, przypomina oglądającym, że wartości, o które walczył Jerzy Popiełuszko, nadal są ważne i aktualne. Dlatego warto mieć je w sercu nie tylko wtedy, gdy nad ojczyzną gromadzą się czarne chmury.
W tym miejscu, gdzie jest grób księdza Jerzego, ciągle są ludzie, którzy się modlą. To jest czas, który powoduje to, że jednają się ludzie, którzy są podzieleni, którzy są skłóceni, którzy mają problemy swoje. I to jest jakiś znak czasu również. Potrzebujemy większej jedności, potrzebujemy większej odpowiedzialności za wymiar społeczny, zarówno w wymiarze tutaj rządzenia, kierowania, ale tak również i modlitwy, i życia rodzinnego i społecznego.
Wystawę poświęconą legendarnemu kapelanowi Solidarności będzie można oglądać przez około 2 tygodnie. Później z miejskiego ratusza trafi ona do kościoła świętego Jana Kantego w Legionowie.